To jest Jarek. Jak się pewnie domyślacie, jak tutaj widzicie, no Jarek nie za bardzo lubi swoją pracę. On codziennie rano budzi się, ale tak raczej bardziej po 5, 6 przestawieniach budzika. Wreszcie no ledwo staje z takim wysiłkiem, wsiada do tramwaju i jedzie do biura. No i w tym biurze tak naprawdę najchętniej on by się zaszył w jakimś najciemniejszym kącie, tak żeby nikt mu nie przeszkadzał, nikt na niego nie zwracał uwagi. I w sumie główną rzeczą, którą się zajmuje, to myślenie czy odliczanie godzin do najbliższego weekendu. I w ten sposób Jarek spędza 20% każdego roku. To jest mniej więcej 1800 godzin. I łącznie przez całe życie Jarek z taką kwaśną miną, z takim poczuciem takiego wielkiego nieszczęścia pójdzie do pracy w ten sposób około 10 tysięcy razy. I gdyby Jarek mógł pracować ciągle, bez ani jednej minuty przerwy, 24 godziny na dobę, to musiałby pracować w ten sposób przez 9 lat, żeby tak za jednym zamachem wyrobić cały ten przedział czasu pracy, który przypadnie w jego życiu. I Jarek nie jest jakimś specjalnym wyjątkiem, Jarek nie jest szczególnym przypadkiem, bo opracowany przez Instytut Gallupa taki 10-stopniowy wskaźnik jakości pracy pokazał, że około 40% osób uważa swoją aktualną sytuację zawodową za dobrą, a 60% uważa za złą, w tym sensie, że nie są zadowolone ze swoich zarobków, możliwości rozwoju w tej pracy, w samorealizacji, zgodności tej pracy z zainteresowaniami i tak dalej. Więc dla milionów ludzi, takich jak Jarek i innych, na życie jest miejsce przed pracą albo po pracy, a nie w jej trakcie. Więc można powiedzieć, że praca to jest taka trochę taka współczesna choroba w tym sensie, że ona codziennie zabiera miliony żyć tylko po to, żeby na chwilę je spuścić ze smyczy popołudniami albo w weekendy. I ja nie wiem jak wy, ale jak ja patrzę na Jarka, jak ja widzę Jarka, to ja się zastanawiam przede wszystkim dlaczego. Jak to się stało, że miliony osób na świecie godzą się, żeby ogromna, naprawdę duża część ich życia wyglądała w ten sposób? No i okazuje się, że są tak naprawdę dwa powody. Pierwszy powód jest taki, że Jarek uważa, że tak trzeba. On uważa, że on musi przepalić jakąś część swojego życia na pracę, żeby to życie po pracy było lepsze. On uważa, że on musi się teraz poświęcić, że on musi zagryźć zęby i on inwestuje w pewnym sensie ten swój czas na pracę, żeby po tej pracy kiedyś tam spić z tego śmietankę, powiedzmy na przykład na emeryturze. I skąd wzięło się takie założenie?
Kiedy Jarek był na studiach, to Steve Jobs wygłosił słynne przemówienie dla absolwentów Uniwersytetu Stanforda. Ono było bardzo często cytowane i to przemówienie kończy się słowami stay hungry, stay foolish, czyli bądźcie głodni, bądźcie nierozsądni, można tak to przetłumaczyć. I kiedy Jarek był na studiach, to on faktycznie, on był bardzo głodny, ale w takim sensie dosłownym. Więc po tych studiach on już bardzo nie chciał jeść tych zupek chińskich. On po studiach miał takie ambicje, żeby budować zdolność kredytową, żeby pojechać na wycieczkę, żeby kupić sobie fajne auto. On po studiach nie chciał być nierozsądny. On nie szukał pracy, samorealizacji, czy nie szukał dopasowania pracy do jego pasji, bo jakby to wydawało mu się nierozsądne. Tutaj trudno się dziwić. Jarek martwił się bardziej tym, że metr mieszkania w Polsce kosztuje tyle, ile kilkumiesięczna pensja przeciętnego Polaka. I on też stwierdził, że on musi zagryźć zęby, teraz się poświęcić, żeby te rzeczy mieć, o których sobie marzy. A takie warunki, takie podejście sprawiło, że on nie wybierał dla siebie drogi zawodowej czy kariery, która powiedzmy długofalowo da mu szczęście, albo która będzie wykorzystywała w jakiś sposób najlepiej jego potencjał. I drugi powód jest taki, że w odpowiednim momencie nikt Jarkowi nie powiedział, że można inaczej, że to nie jest jedyna droga. I tutaj też trudno powiedzieć, żeby to była wina Jarka, no bo kiedy rodzice Jarka, jego wychowawcy, jego nauczyciele, kiedy oni byli w jego wieku, no to oni nie stali w długiej kolejce po iPhone'a autorstwa Steve'a Jobsa. Oni stali w długiej kolejce po papier toaletowy. Oni żyli w warunkach wiecznego niedoboru. Oni ciągle czegoś nie mieli, oni ciągle czegoś nie mogli. Dlatego nie powiedzieli Jarkowi, że on może się realizować, że on może być tak naprawdę kim chce, bo według ich doświadczeń, według ich rozumienia świata, według tego, jak oni rozumieli rzeczywistość, która ich otacza, to zwyczajnie po prostu nie byłaby prawda. I kiedy Jarek wybierał dla siebie drogę zawodową, tym takim powiedzmy swoim dojrzałym, kilkunastoletnim rozumem, to miał tak naprawdę dwie drogi. On czuł, że on może iść na etat, zatrudnić się u kogoś, albo że on może budować własną firmę. I to wydawało mu się dwie jedyne opcje. I prawdopodobnie żadna z tych opcji nie wydawała mu się jakaś specjalnie pociągająca, albo po prostu obie opcje wydawały się trudne, ale czuł, że innych opcji nie ma. Ale teraz w współczesnym świecie, w świecie, w którym my żyjemy, w dniu, w którym dzisiaj się spotkaliśmy, tych opcji robi się coraz więcej. No bo załóżmy, że kiedy Jarek był w liceum, lubił opowiadać o kosmosie, na przykład interesował się astrofizyką, planetami, wszechświatem, czuł taką pasję w opowiadaniu o tym innym. No to kiedyś było bardzo mało możliwości, żeby zrobić z tego swoją pracę. Oczywiście, no Jarek mógł sobie pomyśleć, że spróbuje zostać naukowcem albo że zatrudni się w planetarium, powiedzmy, ale no coś podpowiadało mu z tyłu głowy na pewno, że jeśli tak się zachowa, jeśli tak wybierze, jeśli pójdzie tą drogą, no to jest duża szansa, że będzie głodny albo że to jest nierozsądne. Ale kiedyś nie było takich narzędzi jak na przykład crowdfunding. Teraz mamy narzędzia, sposoby, które pozwalają, żeby za naszą wypłatę odpowiadał nie szef, nie nasi klienci, ale taka powiedzmy zwykła wdzięczność ludzi, którzy lubią to, jak my na przykład opowiadamy właśnie o tym kosmosie.
I Piotr z kanału popularno-naukowego Astrofaza może być tutaj dla Jarka dobrym przykładem, ale takich ludzi jest zdecydowanie więcej. Taki największy polski serwis crowdfundingowy, który nazywa się Patronite, skupia już 6 tysięcy twórców takich jak Piotr, którzy są każdego miesiąca finansowani przez ponad 160 tysięcy patronów, a można powiedzieć, że tak naprawdę te liczby każdego dnia rosną. Albo załóżmy, że w liceum Jarek marzył bardzo o tym, żeby kupić sobie busa, takiego wiecie, fajnego, starego busa klimatycznego, spakować to, co ma, wsiąść do tego busa i jeździć po świecie. No to kiedyś było bardzo mało możliwości, żeby w ogóle myśleć, że takie coś można byłoby nazywać swoją pracą czy sposobem na swoje życie zawodowe. Założę się, że jeśli Jarek zacząłby opowiadać o takim pomyśle komukolwiek, to usłyszałby przynajmniej raz, że będziesz, Jarek, głodny, że takie podejście jest zupełnie nierozsądne. Ale kiedyś nie było takich narzędzi jak self-publishing, które mamy teraz. Teraz tak naprawdę Jarek może kupić tego busa, może wyruszyć na wyprawę, może zrobić zdjęcia z tej wyprawy, może tę wyprawę zrelacjonować, wydać na tej podstawie książkę i bez pośrednictwa wydawnictwa wydać tę książkę i dzięki czemu większość, znakomita większość zysków trafi do jego kieszeni i będzie mógł finansować w ten sposób na przykład kolejne wyprawy. I Karol i Jola z bloga Busem przez Świat są na pewno dla Jarka dobrym przykładem, ale znowu takich ludzi jest zdecydowanie coraz więcej. Już w 2018 roku co trzecia książka wydawana w Stanach Zjednoczonych była wydawana bez pośrednictwa wydawnictwa, co sprawia właśnie, że autor zaczyna zarabiać większość zysku ze sprzedaży danej książki, a nie wręcz często ułamek procenta, jak to było do tej pory. No i wreszcie, załóżmy, że na przykład w liceum Jarek interesował się grami planszowymi. To prawdopodobnie on w ogóle nawet nie pomyślał, że coś takiego może być jego sposobem na życie, że jego praca mogłaby być w jakiś sposób z tym związana. A nawet jeśli miałby jakiś taki przebłysk, pomyślałby o tym przez chwilę, to była bardzo duża szansa, że pomyśli, że będzie nierozsądny po prostu, że w jakimś momencie będzie w tym swoim życiu dosłownie lub niedosłownie głodny. Ale kiedyś nie było takich rzeczy jak na przykład Kickstarter. Teraz Jarek może wziąć swój pomysł, opowiedzieć o nim światu i zebrać środki na jego realizację. Na przykład tak jak małe studio Archon z Piły, które w maju tego roku 2021 zebrało prawie 1,5 miliona euro na produkcję własnych dodatków do gier fabularnych, do gier strategicznych. Więc innymi słowy można powiedzieć, że pracą stało się to, co jeszcze do niedawna zupełnie pracą nie było, czego nikt pracą by nie nazwał. Stało się możliwe utrzymanie z takich rzeczy, z których do niedawna utrzymać się zupełnie nikt nie byłby w stanie praktycznie, albo było to zarezerwowane tylko dla małego, wąskiego, niszowego grona. To nie jest coś, co będzie za 10 lat, za 20. Co dzieje się dzisiaj? Właśnie tutaj, teraz, nawet w Gdańsku, nawet w tym dniu, w którym się spotykamy, dociera do nas taka nowa fala zawodowych przemian. Ja wam pokazałem tak naprawdę wierzchołek góry lodowej. To są wybrane trzy przykłady, ale tego jest zdecydowanie, zdecydowanie więcej. To są trendy, z którymi tak naprawdę już się spotykamy. To nie jest coś, na co musimy poczekać. Chciałem wam opowiedzieć o dwóch takich trendach, które teraz na rynku pracy, na rynku zawodowym mocno mieszają, mocno zmieniają zasady gry, o których warto wiedzieć, o które warto znać, czy które warto rozważyć w kontekście nawet siebie samego. I pierwszym z tych trendów jest coś takiego, co nazywa się ekonomią twórców. To jest taka specjalna, czy nowa gałąź, można powiedzieć, która się rozwija, która pozwala zbudować pracę, swoją karierę właśnie wokół swoich pasji, talentów, zainteresowań, marzeń. I tutaj można powiedzieć, że ta ekonomia twórców jest możliwa dzięki dwóm sposobom, czy dzięki dwóm gałęziom. Pierwsza gałąź to są sieci społecznościowe. Sieci społecznościowe różnego rodzaju, które po prostu dają nam dostęp do setek, do tysięcy, do milionów ludzi, którzy mogą słuchać tego, co mamy im do powiedzenia, czerpać z tego, co mamy im do powiedzenia, budować jakieś grupy odbiorców wokół naszych zainteresowań, pasji. I druga grupa, czy druga odnoga, czy druga gałąź to są narzędzia monetyzacji, które, mówiąc wprost, pozwalają nam zarabiać na tym, że udało nam się zebrać jakąś publiczność, jakichś fanów, ludzi, którzy nam ufają, którzy nas znają, którzy nas lubią. I ja tutaj nie mam zdecydowanie na myśli influencerów, którzy zarabiają, powiedzmy, na tym, że są popularni i reklamują produkty innych firm. Ja mam bardziej na myśli to, że twórcy coraz częściej mogą i coraz częściej stają się takimi mikroprzedsiębiorcami, którzy finansują swoją działalność, finansują swoje kariery, czy rozwijają swoje pasje dzięki temu, że tworzą różnego rodzaju produkty. I korzystają z takich możliwości, jak na przykład warty 250 miliardów dolarów globalny rynek edukacji online, jak kursy online, jak tutoriale, e-booki, jakiś płatny consulting. Coraz częściej twórcy tworzą zamknięte grupy, których członkowie opłacają abonament za dostęp do tej grupy, tylko po to, żeby spotykać się z ludźmi właśnie o podobnych zainteresowaniach, o podobnych pasjach, o podobnej wizji świata i tak dalej. Coraz częściej twórcy wydają własne produkty fizyczne, bo nie tylko te kwestie informacyjne dotarcia do ludzi są możliwe, ale też kwestie logistyczne. Coraz częściej twórca może wydać własny notes czy wyprodukować własne ubrania i sprzedawać je samodzielnie, dzięki temu zarabiać i tak naprawdę utrzymywać właśnie swoją pasję. Czy wreszcie wspomniany wcześniej crowdfunding, który stał się taką współczesną formą mecenatu, gdzie twórca może pozyskać patronów, którzy chcą po prostu finansować to, co ten twórca robi. Druga gałąź, której już jest bliżej do tego, co do tej pory rozumieliśmy jako etat, a trochę dalej do tej mikroprzedsiębiorczości, to jest coś, co się nazywa gig economy. Gig economy mówi o tym, że coraz więcej osób nie chce się przywiązywać do jednego pracodawcy, do jednego miejsca pracy, do jednej branży, do jednego zawodu, do jednego stylu wykonywania projektów, do jednego miasta i tak dalej. Ci ludzie wolą zamiast tego wziąć laptopa, schować go do plecaka i sobie sami decydować o tym, nad czym będą dzisiaj pracowali, z kim będą pracowali, gdzie będą pracowali, jak długo będą pracowali. I dla tych ludzi tak naprawdę praca to jest laptop, kawałek biurka, dostęp do internetu. Oni mogą pracować z dowolnego miejsca na świecie.
o dowolnej porze i oni po prostu chcą z tego korzystać. Oni chcą pracować w trybie projektowym, chcą zmieniać pracodawcę w cudzysłowie tak naprawdę co 3 tygodnie, co miesiąc, wtedy, kiedy będzie im się to podobało, albo na przykład łączyć to z podróżowaniem po świecie i stać się tak zwanymi cyfrowymi nomadami, których też coraz częściej spotykamy. To nie jest jakaś nisza, to nie jest jakaś mała rzecz, to nie jest coś zarezerwowane dla garstki ludzi, o których tak naprawdę słyszymy tylko w jakichś bajkach i w jakimś przekazie ustnym. To jest duża gałąź rynku zawodowego, rynku związanego z karierą, która się jeszcze bardziej rozwija. Mastercard oszacował, że ten globalny rynek nazywany gig economy urośnie w ciągu najbliższych lat do 455 miliardów dolarów, a różne badania, szacunki, na przykład te przeprowadzone przez Instytut Gallupa, szacują, że już teraz jest to między 37 a 50 nawet procent wszystkich pracowników w Stanach Zjednoczonych. I teraz wyobraźcie sobie, co z tym trendem jeszcze zrobi pandemia, to jak zmieniło nasze podejście do pracy, to w jaki sposób musieliśmy tą pracę wykonywać w czasach COVID-u i tak dalej, kiedy coraz więcej osób zrozumiało, czym jest home office, coraz więcej firm zrozumiało, że jednak da się pracować bardziej elastycznie i wydaje mi się, że to otworzyło oczy wielu osobom i to jest droga dla wielu osób tylko w jedną stronę. I teraz jest duża szansa, że jak Jarek słyszy o tym, co ja mówię, to on sobie myśli, że to nie dla mnie. Jest bardzo duża szansa, że on sobie myśli, że jeśli on będzie traktował swoją pracę w ten sposób, to on będzie głodny albo to <clears throat> w pewnym sensie nierozsądne. I oczywiście Jarek ma do tego prawo, ale ja wam zdradzę jedną tajemnicę, której wy się na pewno nie domyślacie. Że Jarek to jest tak naprawdę ja. Ale Jarek to jest tak naprawdę każdy z was. To są wszyscy ludzie, którzy wychowali się w świecie, który nie dawał takich możliwości, bo to są stosunkowo nowe możliwości. To są wszyscy ludzie, którzy nie zostali przygotowani przez ten świat do tego, żeby z tych możliwości korzystać. Bo nikt tych możliwości wcześniej nie przewidywał, więc nie mógł nas ich nauczyć. Natomiast to nie znaczy, że jeśli tego wcześniej nie było, to nie mamy z tego korzystać. Oczywiście, jak wszyscy, jak tutaj siedzimy, mamy prawo nie chcieć być głodni, mamy prawo nie chcieć postępować nierozsądnie, ale tak naprawdę to mamy prawo też również do tego, żeby w pracy czy od pracy dostawać coś więcej niż spłacony kredyt, czy możliwość pojechania na wycieczkę. My mamy prawo czuć w pracy coś więcej niż ten taki powiew nadchodzącego weekendu. I mi się wydaje, że najgorsze, co może zrobić taki Jarek, to myśleć o swojej karierze w taki liniowy sposób, że jego kariera jest taką wąską, prostą linią, której początek przeważnie, prawdopodobnie przypadkiem wytyczył dawno temu, na przykład kiedy miał 18 lat. Tak było kiedyś. Kiedyś było tak, że się wybierało prawdopodobnie przypadkiem swój sposób na życie zawodowe i ten pomysł miał szansę bytu przez kilkadziesiąt lat, nawet przez całą naszą karierę. To wręcz teraz jest możliwe myślenie inaczej, a wręcz często staje się koniecznością. I już teraz tak zwani milenialsi, czyli osoby urodzone na przełomie lat 80. i 90., mówią, że chcą w jednym miejscu pracować maksymalnie 3 lata. A to daje kilkanaście, nawet kilkadziesiąt zmian pracy i stanowiska w ciągu takiej typowej kariery.
Można powiedzieć, że to jest nowa rzeczywistość, w której będziemy funkcjonować. Yuval Harari, który zajmuje się przewidywaniem tego, co nas czeka w XXI wieku, powiedział, że taką największą kompetencją na rynku pracy, najważniejszą umiejętnością, którą warto sobie zbudować, jeśli chcemy się w tym rynku pracy współczesnym odnaleźć, to jest umiejętność wymyślenia siebie na nowo. To, jak nam na tym rynku pracy pójdzie, jakie korzyści będziemy z niego czerpać, jak dobrze się na tym rynku pracy będziemy czuli, ile tak naprawdę szczęścia może dać nam ten rynek pracy, będzie zależało od tego, jacy będziemy elastyczni, jak bardzo będziemy umieli się dostosować do nowych trendów, wykorzystać nowe możliwości, zmienić branżę, zmienić zupełnie styl naszej pracy, czy nawet czasami wręcz zresetować naszą karierę, tylko po to, żeby pójść zupełnie nową drogą, która wyda nam się ciekawsza, bardziej do nas dopasowana, dająca większe możliwości i tak dalej. Ja oczywiście absolutnie ja nie chcę powiedzieć, że to wymyślanie siebie na nowo jest łatwe, że to jest bezproblemowe, że to nie wymaga wysiłku, że to nie wymaga cierpliwości, że to nie wymaga wytrwałości. Ja też nie chcę powiedzieć, że naszą pracą może być leżenie na hamaku, że my możemy leżeć na hamaku, nic nie robić i nazywać to naszą pracą. Ja chcę powiedzieć jedno. Ja chcę powiedzieć, że każdy z nas, jak tutaj siedzi, ma wybór, że to od nas zależy, jak będzie wyglądało kilkadziesiąt lat naszej pracy, że jeśli jesteś z jakiegoś powodu wśród tych 60% ludzi, którym nie odpowiada ich sytuacja zawodowa, jeśli czujesz się nieszczęśliwie w swojej pracy, to masz prawo i masz możliwość wymyślić siebie na nowo i jak nigdy dotąd w historii masz do tego naprawdę masę możliwości.